Zaczynamy bardzo konkretnie, żeby udowodnić, że są samochody Nissana na P i nie są to patrole, tylko to są Pathfindery, które są bardzo dzielnymi autami terenowymi. W terenwizji ich jeszcze nie było, ale uprzedzam, że to jest bardzo fajne auto terenowe, właśnie dlatego pokazuję to topienie, zamierzone topienie oczywiście właściciela, który no, chciał sprawdzić, czy przejedzie. Inspiracją do tego przejazdu, właśnie tutaj pokażę, była ta Witarka, która przejechała sobie bez problemu, no ale nie porównujmy takich samochodów. No Witarka, Simexy, wielkie opony, blokady, a Pathfinder to jest jednak bardziej turystyczne auto.
O Jezu, no powiem ci, że kurde, odważny jesteś.
Za trzecim razem przejdzie.
Serio. Naprawdę szacun, szacun dla Michała.
Czasem się myli odwagę z głupotą.
Ale wiesz, jest ryzyko, jest zabawa.
Ale mam zepsuty ten do spryskiwacza i dlatego chciałem tam wjechać.
Ale zresztą ja już nie będę ględził, bo oddam głos właścicielom tych samochodów, którzy tutaj bardzo chętnie, gromadnie sami się umówili, poprosili nas o spotkanie, żeby przedstawić wiedzę, doświadczenie, czy warto ten samochód kupić i dla kogo jest to auto.
To nie jest fajne auto, to jest zajebiste auto. <laughs> Naprawdę jest to świetne auto, uniwersalne i żeby z rodziną sobie pojeździć, po mieście polatać i żeby się ubabrać w błocie, tak?
Szczerze mówiąc, no, mieliśmy wcześniej jednego Jeepa, później drugiego Jeepa i na dalsze trasy no, denerwował nas gaz, żeby było ekonomicznie, bo jednak co 200-300 km tankowanie to denerwuje, po prostu nigdzie za daleko nie możesz odjechać. Dlatego padło na diesla i na troszkę większy samochód niż są Jeepy, jednak siedmioosobowy, można troszkę zabudowę zrobić i inne ciekawe rzeczy.
Proszę.
Dawaj drugą.
Tu jest grill. Tu jest opał na ognisko. A tu są tak zwane pierdoły. Stolik, palniczek, trapy, kinetyk, który się przydał dzisiaj nieraz. A jeszcze oczywiście bardzo istotne, kuchenka gazowa, kompresor, bo to się przydaje. A tam jeszcze porządny zestaw narzędzi z Biedronki. Ale daje radę.
Kryptorekord.
Ale podobno też na tych można wziąć, zbalić siedzenia, obalić siedzenia, wiesz, materac położyć i spać.
Ale my tak spaliśmy.
Na takich tych, tak?
Tak. No.
I jak?
No, normalnie. Tylko my mamy kluskę jeszcze w środku, ale normalnie. Jesteś w stanie i wcale nie musisz spać na misia, gwarantuję. Nawet z dwunastolatką.
O kurde.
No, to co mnie urzekło jako kobietę, na co zwracałam uwagę. Auto w mojej ocenie jest ponadczasowym autem. Ma w środku plastik. Ten plastik nie wygląda tak jak w innych autach. Nie jest bardzo toporne. Jest klimatyczne w środku. Na zewnątrz też całkiem fajnie wygląda.
Ludzie go nie znają. Wiele osób mówi, o cholera, co to za samochód?
Mam wrażenie tak, że ludzie tak naprawdę odbierają je rzeczywiście jak taką po prostu wielką kobyłę, która sobie nie będzie radziła. W ogóle one no, są dosyć ciężkie. Dosyć, nawet bym powiedziała, że bardzo. Raczej ludzie myślą, że to jest zwykły SUV, który będzie tylko i wyłącznie po szosie jeździł w terenie, nawet no nie ma szans. A tutaj
Nie masz już tablicy z przodu.
Wiem, w bagażniku jest.
A. A.
Gabaryt. Mi najbardziej podoba się gabaryt, jego pakowność i w miarę niezawodność. To jest wygodne auto, którym możesz skoczyć na trasę, włączyć tempomat, klimatyzację i lecieć sobie 130, 140. No jest bardzo wygodne. A do tego, jak widać, ma jakieś zdolności terenowe nawet w serii.
Szukaliśmy samochodu wyprawowego. Założeniem tego auta było to, że przy dobrym humorze w piątek wieczorem pakujemy wszystkie graty i odjeżdżamy, jedziemy nad morze na weekend. Pomysł pierwszy, Patrol Y61, ale niestety to, co można u nas dostać, nie jest nadającym się do jazdy. Niestety są to samochody przejechane albo nawet rozjechane. Dlatego rozejrzeliśmy się za czymś dużym i jest to rzeczywiście auto, które spełnia nasze wymagania. Jest to auto siedmioosobowe. Przy dużych wyprawach, kiedy jeździmy w 7 osób, spokojnie daje rady. Bagażnik na dachu, założone kufry, mieści się wszystko i jest fantastycznie. Samochód naprawdę daje radę. Tak, to jest auto klasycznie przeznaczone do turystyki offroadowej, a jeżeli ktoś poświęci mu trochę czasu i dołoży szpei do tego, to nawet do trochę cięższej turystyki offroadowej.
Zaczepię sobie od razu linę, będziesz miał od razu linę zaczepioną.
Jaką ładną fankę ma ten samochód, proszę bardzo.
Tak.
Największe zalety to, że można jednocześnie nim pojechać na offroad, a jednocześnie spakować się całą rodziną jednego dnia i polecieć nad morze.
Czego najbardziej brakuje? Może nie brakuje, a jednak te zderzaki są właśnie za duże, nie mają takiego właśnie fajnego kształtu i za każdym razem, przy każdym podjeździe, czy z przodu, czy z tyłu zderzak potrafi się urwać i potem trzeba go pakować do bagażnika i jechać już z urwanym.
Czyli doświadczenia mieliście z wodą pewnie niezbyt miłe.
Ależ oczywiście. Na szczęście jeszcze aż takich niemiłych nie było. Generalnie wodery są zakładane zawsze tak naprawdę. Sprawdzamy teren, boimy się zalać nasze autko kochanego, naszego Reksia. Raz mieliśmy odrobinę wody. Na szczęście tylko dywaniki były zamoczone. Odrobinę się jeszcze do schowka w drzwiach nalało. Tak, kapkę, kapkę. I no na razie chyba nie chcemy więcej.
Ja też nie chcę.
<laughs> To był tak naprawdę pomysł Michała. Stwierdził, że jest na tyle mało informacji w ogóle w świecie offroadowców, jeśli chodzi o nasze patuski. No i chcieliśmy pokazać, jak one naprawdę bardzo dzielnie radzą sobie w terenie. Wszyscy są za każdym razem zdziwieni, jak się pojawiamy wśród innych w ogóle ekip. Naprawdę uważam, że to są super wielozadaniowe samochody, bo fajnie się sprawdzają tak naprawdę i na trasie. Świetnie sobie radzą w terenie po jakichś tam małych modyfikacjach. No i naprawdę myślę, że niejednemu szczęka opada, jak widzi, jak one sobie naprawdę dzielnie, dzielnie radzą, pokonują przeszkody.
Mi tak się wydaje, ale to jest strasznie ślizgo, to jest ciężko iść, a mowa, podjechać.
Patek jest terenowy czy nie?
No, ma reduktor, napęd na 4. Co ma jeszcze? Niektóre mają blokady. Ogólnie podoba mi się jego wygląd, bryła nadwozia. To, że jest cichy w środku. Mimo że mam większe koła, bardziej agresywne, ich nie słychać. Nie słychać, bo jechałem kiedyś patrolem, tam to jest sieczkarnia, głośno, po prostu jak w ciągniku, a tutaj można normalnie rozmawiać, słuchać muzyki, nie trzeba krzyczeć.
Wow! Brawo!
Od razu humor inny. <laughs>
Trzeba być twardym, a nie miękkim.
Dokładnie. Trzeba się nie poddawać.
Jakieś problemy były? Jakie to jest wrażenie?
Trochę przerażające. Kiedy jedziesz, nie widzisz nic przed sobą <laughs> i nagle ci się taki wielki dół wyłania. No strach jest, że się bokiem nie uderzy o tą skarpę. Ale jakimś, nie wiem jak to jest, ale idzie tym torem, który ma iść i akurat nie uderza.
Ale jak nie spróbuję, to nie będę wiedział, co warte są moje ateki. Po tym, co chłopaki jechali na MTK-ach, sądziłem, że nie wjadę, ale trochę nauki z innymi kolegami, trójka wbita, spokojnie, bez rwania, wszedł. Zaskoczył mnie pozytywnie po raz kolejny ten samochód. Ja bardziej w turystykę idę i w tym jestem zainteresowany, dlatego za bardzo nie doinwestowałem auta. Zrobiłem tylko dwucalowy lift, opony AT z racji tego, że jak mam lecieć na Albanię, to jest mi to bardziej potrzebne dla komfortu, a na szutrach AT-ki wystarczą. Osłony stalowe zamontowane pod chłodnicą, pod miską olejową. Jeszcze dodatkowo chcę w przyszłym roku zamontować wyciągarkę i położyć Raptora bądź Kobrę.
Słuszny wybór, nic więcej nie trzeba.
Nic więcej nie potrzebuję do tego auta, dlatego że to jest młodszy brat Patrola i daleko <laughs> do Patrola. Zdaję sobie sprawę z jego możliwościami, a właściwie brakiem.
Nie, umówmy się, że nie porównujmy się do Patrola, bo to jest bez sensu.
Oczywiście.
Po coście wy tu przyjeżdżali?
To się nie nadaje do telewizji.
<laughs> Po coś byście tu przyjeżdżali?
Czego brakło temu autu, żeby wyjechało?
No czego? No wykrzyżu, tylko tyle.
Znaczy nie jest to auto do topienia. To nie jest patrol. Jak ktoś chce patrola, to powinien kupić patrola. Jak ktoś nie potrzebuje patrola, to niech bierze patuska, bo nim spokojnie, fajnie do błota dojedzie i w błocie też się pobawi. A w błocie, jak wiadomo, to też zawsze jak wklei, ktoś pomoże.
Zderzak urwałeś!
Rama się wygina. Ucho te górne od ramy się wygina.
A jak masz porównanie do Patrola, to jak byś to auto ocenił w kontekście na przykład właśnie alternatywy dla Patrola?
Głupi byłem, że sprzedałem Patrola.
Ojoj.
<laughs> No inaczej tego nie mogę ująć, niestety. No po prostu jeżeli masz Patrola, to już go się trzymaj. A jeżeli masz zajawkę na ładne auto pod domem, no to kup sobie Pathfindera.
Generalnie lubię i mi się podoba, bo chciałem do niego robić zderzaki. Jak widać, zderzak nie puścił, no to z tego się mogę cieszyć, ale rama puściła. Trzeba dodatkowo wzmocnienia zastosować do ramy.
Rama, rama i jeszcze raz rama. To jest rama, która jest prawie że identyczna jak w Nawarze, a Nawary znane są z tego, że lubią się złamać. No, Pathfindery też im rama gnije totalnie. Sam jestem, boleśnie to odczułem na swoim portfelu, ale jego przynajmniej buda trzyma w kupie i dlatego on się nie łamie przede wszystkim, bo jego trzyma nadwozie.
Na forach krąży dużo opinii o silnikach 2,5 TDCi, że są słabe, tak? Dodatkowo jeszcze to napędzają wszelkiego rodzaju zdjęcia nawar popękanych i ludzie myślą, że po prostu ten rama, która jest w nawarze, tak samo jest. Fakt, jest podobna, aczkolwiek jeżeli chodzi o nawary, no to ona gnije, pęka z tego względu, bo jest przerwa pomiędzy budą a paką i po prostu tam ta woda leci cały czas, no i niestety te ramy gniją.
O! To ja podkopałem. Ja to moja <laughs> zasługa i tej łopaty podkopaliśmy, teraz wróć, Pathfinder wyjechał. Także tyle z komentarzy.
Dobra, przyznam się, ramę naprawiałem, spawałem, wzmacniałem, tak? Dla własnego bezpieczeństwa i po prostu dla siebie, tak? Bo ten samochód akurat był kupiony taki już, żona mi powiedziała, że ma dożywotkę u mnie, tak? Z uwagi na
Znaczy żona czy auto?
żona i auto, tak? <laughs> Także. A właśnie z czego wynika taka mała popularność? Ciężko jest mi powiedzieć, bo on jest bardziej postrzegany jako SUV. Jako SUV taki, żeby pojechać do kościoła. Bardzo mało tych samochodów właśnie widać, tak jak tutaj akurat udało nam się uzbierać samochody, które są przygotowane do terenu, bądź co bądź.
Uuu, jest fajnie.
Gniją. Gniją tutaj bardziej, może mój małżowinek byłby skłonny się wypowiedzieć, jeśli chodzi o belki i tak dalej. Zjeździliśmy całą Polskę, pokonaliśmy kilkaset kilometrów, chcąc zakupić auto takie, które by nam odpowiadało. Rdza bez mała była w każdym, tak? Dobry to jest tak od 30 tysięcy do 35 do 36. Gdzie rzeczywiście, no wiadomo, w takich autach nie szukamy egzemplarza salonowego, mamy tego świadomość, tak? Tu wgniotka, tam ryska.
Od momentu zakupu jeździmy nim około roku i nie mieliśmy żadnej takiej sytuacji newralgicznej, gdzie odmówiło posłuszeństwa w drodze, w trasie, nieważne, czy to jest teren cięższy, czy to jest asfalt. Bardziej tutaj te pieniądze, które teraz wydajemy, to z każdym takim wyjazdem jak tutaj, tak? Nasz pierwszy wyjazd pokazał nam to, że hak za nisko, więc trzeba podnieść hak. Amortyzatory dobijają, więc no trzeba kupić coś lepszego. Nie mieliśmy wciągary, no sukcesywnie staramy się ulepszać, także każdy wyjazd to są nasze pieniądze z kieszeni, bo już mamy zamysły, co dalej robimy.
Nie wiem, czy chcę przeginać.
To jeszcze było daleko od przegina.
Ale my mamy suwy.
Jak ty nazwałeś swojego patka? Suwem?
No bo to jest SUV.
To jest terenówka.
Ale z niezależnym zawieszeniem, to jest SUV.
A ma reduktor?
No ma. Znaczy, no to jest kwestia sporna.
Nie ma blokad mostów, ma za to ABLS, czyli elektronicznie sterowane przez ABS blokowane koła, które na podjazdach i wykrzyżach w sumie całkiem, całkiem daje radę.
ABLS to się nazywa. Tak radośnie, nie znam rozwinięcia tego skrótu, ale robi robotę. Tylko jak się za ostro nie ciśnie, bo wtedy zaczyna się gubić.
A na czym polega jego działanie?
Dohamowuje koło, które na przykład wisi w powietrzu.
A gdzie brawa?
Każde auto ma swoje minusy. Minusem tego auta są łożyska, przód i tył, czyli piasty. Niestety, kiedy zakładamy duże koła, to te piasty nie wytrzymują tych obciążeń i raz w roku trzeba po prostu przyłożyć się i wymienić je na nowe.
Piasta chińska. W najlepszym wypadku, tak jak u mnie było, 1,5 miesiąca wytrzyma.
Ile kosztuje?
Chińska? 3 stówki. A dobra?
Od 800.
Na pewno ogranicza nasz lift, to tak, bo w zawieszeniu możemy zrobić sobie 2 cale, jeżeli chodzi o więcej, no to już musimy po prostu przód przerabiać, opuszczać sobie na belce. Z tyłem nie ma tego problemu, bo tylne zawieszenie to jest po prostu cały wózek i pod wózek możemy jeszcze podkładkę 2 cale podrzucić, także łącznie możemy mieć 6 cali liftu, no ale przód niestety ograniczają nas drążki i to wszystko, tak?
Są, że tak powiem, tylko zestawy dwuliftowe, przez to, że nie ma sztywnych mostów. Plus można podkładki, tak jak w tym jest 4-calowy lift. Dwa cale na zawieszeniu, dwa cale na podkładkach. I tak jak widać, te miejsca zostaje jeszcze na większą oponę.
Ja mam tutaj 2,5 litrowego diesla, 174 konie, myślę, że spokojnie wystarcza, żadnego kłopotu nie ma, czy z dużymi, długimi podjazdami, czy z mocą w terenie. Fajnie na pewno chodzi 4-litrowa benzyna, no ale to jest benzyna, to niestety.
I poruszaj kierownicą w trakcie, tylko takie obroty, wiesz, dosyć około 45 stopni, nie bój się. Tak, większe ruchy kierownicy. Próbuj, próbuj. Gazu! W prawo, w prawo. I teraz, no takie obroty właśnie, przekładaj. W lewo, w lewo więcej, w lewo! No, tak! Ruszaj, ruszaj!
Mądrego warto posłuchać.
To, co mówiłem wcześniej, nauka jazdy z innymi kolegami dużo daje jednak. Ja jestem czwarty raz w terenie, tak na dobrą sprawę.
A, za trzecią próbą.
On sam sobie musi gratulować, bo moc robi swoje i tyle.
No. Generalnie ja takich górek jeszcze nie podjeżdżałem. Trochę jeżdżę, ale też on jest prawie stokowy, tak? Ma tylko ateki, bez żadnego lifciku. No fakt, że ten silniczek jest całkiem niezły, bo to jest ten 3-litrowy dieselek.
V6 diesel.
Tak. Tak.
Lepszy niż te pozostałe?
No mówią, że lepszy, chociaż ja nie porównywałem. Generalnie szukałem od razu tej 3-litrówki.
Totalna seria?
Totalna seria, do tego zimówki i śmietnik trzeba zmienić 2 lata temu, coś koła.
Są jeszcze wątpliwości, czy wjeżdżasz na reduktorze, czy nie?
Tak, reduktor i dwójka, na trójce brakuje mocy.
A, kapuję.
Powiem tak, na mechanice się nie znam. Dwa silniki występują potocznie, czyli 2,5 DCI, 174, 171 i 176 koni. Diesel V6, 200 bodajże 36 koni. I jeszcze występują benzyniaki V6, bodajże 4 litry benzyna, ale zdarzają się te benzyniaki też tylko na pęd na ośkę. Zdarzają się, bo to są te, co ze Stanów są sprowadzane, raczej większość jest ich ośka.
Na pewno ten silnik, trzeba po prostu dbać o niego, tak? Pilnować wymianę oleju, żeby to po prostu funkcjonowało. Aczkolwiek można to wszystko jeszcze tam usprawnić sobie. Na przykład ja mam u siebie założony podwójny łańcuch rozrządu. Na dole jest pojedynczy założony od głównego pasa od głównego wału do pompy paliwa. U mnie jest zmieniony na podwójny. Jak gdyby jeden element słaby wyeliminowałem już z tego samochodu.
Ja go kupowałem tak pół na pół, tak trochę do pobawienia się, no a trochę do codziennej jazdy. No i generalnie ten samochód służy jako główny samochód.
To nie jest samochód do tego, żeby pokazywać, że można objechać patrola, bo pewnie można, jak każdy samochód można objechać w zależności od warunków czy od przygotowania samochodu. Natomiast jest to auto, które na pewno ma swoje ograniczenia, ale my cieszymy się z tego, co to auto potrafi. Jest to auto rodzinne i taką rodzinną atmosferę próbujemy tutaj utrzymać.
Chciałabym w ogóle, żeby ludzie zobaczyli, że można fajnie odczarować ten offroad, że to nie jest tylko głupie upalanie w błocie, rzeczywiście katowanie samochodów, ale że to jest sport dla całej rodziny. Są tu dzieciaki, są psy, naprawdę zawsze po sobie zostawiamy czyste miejsce, staramy się nie niszczyć przyrody, nie chcemy po prostu, żeby ludzie się przyczepiali, rzeczywiście, bo to nie o to chodzi.
Jeśli ktoś wolałby jednak mniejsze auto, bo nie stać go na Pathfindera, to przypominam, że do wygrania jest Samuraj. To auto może być wasze. Wszystkie informacje, jak zostać właścicielem tego pięknego Samuraja, są oczywiście podane w linku, który jest w opisie filmu. Konkurs trwa do 2 czerwca, więc mało czasu zostało, ale szanse cały czas są.